Minęło dwanaście miesięcy. Co tydzień pokazywaliśmy Wam nowy odcinek Kolej T V. Oj, nazbierało się tego trochę. To w takim razie teraz podsumowujemy. Spójrzcie, jakie wydarzenia kolejowe miały miejsce w tym roku w Polsce i na świecie.
P K P Intercity, to już jest niemal pewne, kupi szybkie składy Pendolino na trasę Warszawa-Gdańsk. Do służby ma wejść dwadzieścia pociągów, a pierwszy z nich na polskich torach ma pojawić się pod koniec dwa tysiące trzynastego roku. Nowe pociągi mają być jednak pozbawione mechanizmu wychylania pudła, choć P K P Intercity twierdzi, że w każdej chwili takie urządzenia można zainstalować. P K P Intercity podpisało również dziesięcioletni kontrakt na przewozy międzywojewódzkie. Deutsche Bahn jest coraz bliższe uruchomienia własnych połączeń z pomocą pociągów I C E. Niemieckie pociągi trafią również do spółki Eurostar, tradycyjnie obsługującej połączenia Londyn-Paryż. Dotychczas monopol u tego przewoźnika miał francuski Alstom, przełamał go niemiecki Siemens. Światowa premiera elektrycznego składu Elf z bydgoskiej fabryki PESA. Producent zaprezentował pierwszego Elfa podczas berlińskich targów InnoTrans we wrześniu. Pociąg zrobił wrażenie nawet na redakcji Kolej T V. Pod względem wykonania i designu nie różni się niczym od zagranicznych. Ciekawe, jak sprawdzi się podczas eksploatacji w S K M Warszawa i na Śląsku. W Berlinie zaprezentował swoje najnowsze dziecko drugi producent z Polski, nowosądecki Newag. Nowy spalinowy zestaw trakcyjny ma być konkurencją dla produktów Pesy. Pierwsze takie pociągi już jeżdżą w barwach województwa pomorskiego, używają ich przewozy regionalne. Kolejne pociągi mają trafić do opolskiego. P K P P L K wraz z P K P Energetyka rozpoczęły testy sztywnej sieci trakcyjnej. Doświadczalny odcinek zainstalowano w tunelu niedaleko Krakowa. Jeśli testy tego rozwiązania się powiodą, to sztywna sieć trakcyjna trafi do innych tuneli i ciasnych miejsc na sieci kolejowej w Polsce. Być może znajdzie swoje miejsce w warszawskim tunelu średnicowym i zapewne mającym powstać tunelu pod Łodzią. Powstała spółka P K P Cargo International z siedzibą w Bratysławie. Spółka należąca do P K P Cargo ma zajmować się organizacją przewozów kolejowych i spedycji kolejowej na terenie Europy Środkowo-Wschodniej, w Austrii, na Węgrzech, Czechach, Słowacji, Rumunii, Bułgarii, Słowenii i w Niemczech. Na początku przewozy kolejowe będą realizowane przy wykorzystywaniu lokalnych przewoźników. P K P S A rozpoczęły remont kilku ważnych, lecz przez lata zaniedbywanych dworców. Trwają prace remontowe na dworcu Warszawa Centralna i topnieje grono zwolenników burzenia tej stacji, gdy odzyskuje ona swój blask. Trwa również remont Dworca Wschodniego w Warszawie, Dworca Głównego w Krakowie, w Gdyni i w Katowicach i we Wrocławiu.
Rok upłynął niestety pod znakiem długów przewoźników pasażerskich wobec P K P P L K, czyli zarządcy torów w Polsce. W maju przejściowo liczbę pociągów musiały ograniczyć Przewozy Regionalne i P K P Intercity. Ta pierwsza spółka znów przestała się wywiązywać ze swoich zobowiązań wobec P L K pod koniec roku. Warszawskie metro wybrało wagony na drugą linię, jednak Siemens. Komisja przetargowa Metra Warszawskiego ponownie uznała, że najlepszą ofertę w przetargu na dwieście dziewięć nowych wagonów dla podziemnej kolejki złożyło konsorcjum Siemensa i Newagu. Powtórne zbadanie ofert w połowie listopada nakazała Krajowa Izba Odwoławcza. Przez cały rok było słychać zapowiedzi o powołaniu kolejnych przewoźników należących do samorządów wojewódzkich, Kolei Śląskich i Kolei Wielkopolskich. Na razie skończyło się tylko na zapowiedziach, choć spółki są w trakcie tworzenia. Jednak pociągi nowych przewoźników mają się pojawić na torach w dwa tysiące jedenastym roku. Został utworzony jeszcze jeden przewoźnik, na razie tylko na papierze, Łódzka Kolej Aglomeracyjna. Jedyny nienależący do grupy P K P i samorządów przewoźnik pasażerski w kraju, Arriva R P, będzie woził pasażerów w Kujawsko-Pomorskim przez najbliższych dziesięć lat na trasach niezelektryfikowanych. Długoterminowy kontrakt zapewni spółce możliwość spokojnego rozwoju. Docenią to zapewne pasażerowie. Przewoźnik być może kupi nowe pociągi, które zastąpią przynajmniej częściowo wciąż wygodne, ale wiekowe szynobusy pochodzące z kolei duńskich. Dla kolejarzy i przede wszystkim pasażerów najtrudniejszy okazał się ostatni miesiąc roku. W grudniu wszedł nowy rozkład jazdy, który pasażerowie poznali zbyt późno, częściowo z winy przewoźników. Przeszkodą okazały się też opady śniegu, które doprowadziły do wielu spóźnień. Cierpliwość pasażerów została wystawiona na ciężką próbę. Kolejarze przepraszali pasażerów. Tuż przed świętami ze stanowiska odszedł dotychczasowy wiceminister infrastruktury odpowiedzialny za kolej Juliusz Engelhardt.
Zastanawiałam się, czego można życzyć miłośnikom kolei i kolejarzom przed nowym dwa tysiące jedenastym rokiem. I chyba tak sobie myślę, że może mniej narzekania. Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące jedenastym roku życzy redakcja Kolej T V. Do zobaczenia.